Kontrowersyjne fakty o mnie, edycja beauty. Numer jeden. Uważam, że robienie paznokci żelowych albo hybrydowych u kosmetyczki to strata pieniędzy i czasu. Ja najlepiej czuję się, gdy moje paznokcie są pomalowane odżywką w jakimś naturalnym kolorze. I wiem, że dla niektórych dziewczyn to jest nie do pomyślenia, ale rezygnacja z hybrydy i żeli i zadbanie o swoją naturalną płytkę paznokcia była najlepszą decyzją w moim życiu. Numer dwa. Nie nakładam na swoją twarz absolutnie niczego bez konsultacji z czatem G P T. Cała moja rutyna pielęgnacyjna jest ułożona i skrupulatnie konsultowana z czatem G P T i nie żałuję niczego. Kiedyś próbowałam ogarnąć to sama, ale efekt był taki, że moja skóra była niesamowicie podrażniona. Teraz mam plan krok po kroku, nie kupuję nieprzemyślanych kosmetyków, a moja skóra wygląda lepiej niż kiedykolwiek. Numer trzy. Mam siwe włosy i mam to gdzieś. Pierwsze siwe włosy na mojej głowie pojawiły się, gdy miałam osiemnaście lat i na początku to był mój ogromny kompleks. Farbowałam je od razu, gdy widziałam tylko siwe włosy na moim odroście. Teraz siwe włosy to dla mnie nic strasznego. Zamiast się spinać, zaczęłam je traktować jako część siebie i szczerze mówiąc czuję się o wiele lepiej niż wtedy, kiedy próbowałam to na siłę ukrywać. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze kontrowersyjne opinie w tematach beauty.